Witajcie na kanale Sam Wiesz Jak. Dzisiaj przyjrzymy się, jakie dekoracje znajdziemy w sklepie T K Maxx. Zaczynamy! I od razu na samym wejściu widzimy takie dwie dosyć spore poduszki w kolorze takiego przygaszonego pomarańczu. Ich cena to sto dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A kolejne takie bardziej wydłużone, e, pikowane, e, za cenę czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Lampa kształtem przypominająca grzybka za sto osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I taka lampa metalowa z motywem liścia, y, za cenę sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Doniczka na nóżkach w pomarańczowym kolorze za cenę dwieście czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i mniejsza za sto osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejne podusie z motywem, e, takiej wytłaczanej dyni za cenę sto dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I pojedyncza pikowana, pasowana do tych zagłówków, które były, e, wcześniej, za cenę pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Lampa stojąca taka w kolorze kremu za sto osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Patyczki zapachowe za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejna poduszka za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I kolejna lampa, taka bardziej oryginalna, e, wyprodukowana w Indiach za cenę dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I kolejne patyczki za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kolejna lampa w bardzo oryginalnym kolorze oraz wzorze za cenę sto osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I dwie piękne białe lampy wykonane z muszli za cenę dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Poduszka z motywem dyni za sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejne patyczki o zapachu dyni i cynamonu, również za cenę dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I również dwie lampy za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I patyczki o zapachu wanilii i dyni z takimi latającymi kamyczkami w środku. I ich cena to dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Figurka pieska imitującego, jakby był wykonany z balonów. Dosyć spora jest ta rzeźba i jego cena to tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Stoliczki, ale przy nich nie znalazłam żadnej ceny. Bardzo fajna lampa za pięćset siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Poduszka w słoneczniki za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I w dynie za sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kolejny dwupak jesiennych poduszek, poduszka w dynie, w grzybki za cenę sto osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Figurka dyni, do środka możemy włożyć małą świeczkę za cenę trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I inne świece bardzo mają oryginalne, e, kształty, jedne w kształcie puszki, inne w kształcie jakiegoś orzecha. Naprawdę był tam bardzo duży wybór. Łańcuch świetlny w kształcie dyniek małych. Jego cena to siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Znalazłam również taką dynię do donicę. Była dosyć spora i naprawdę ciężka. I jej cena to sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W asortymencie sklepu znalazły się również takie duże grzyby i ich cena to dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Moją uwagę zwrócił również wieniec wykonany z huby drzewnej za cenę sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I kolejne świece jesienne. I przepiękne jakościowe poduszki. No, ozdoby w T K Maxx, e, nie należą do tanich. Wyższa cena odzwierciedla, e, ich solidne wykonanie i dbałość o każdy detal. Za te grzybki sto dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i lisek za dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ręczniczki z dyniami za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Stroik ozdobny z suszonych roślin za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wieniec składający się z dyń, możemy go powiesić na przykład na drzwiach wejściowych do domu i jego cena to sto dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I niżej taki wąż jesienny, e, za sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Lampki w kształcie grzybka za sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ściereczki kuchenne z jesiennym motywem za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Te z listkami za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Obrus na stół z motywem jesiennym za cenę osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejny za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I taki w listki za osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Pomarańczowe podkładki pod talerze z motywem dyni za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tych podkładek w zestawie są cztery sztuki. I kolejny obrusik. Jego cena to dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I jeszcze tutaj takie dekoracje do domu w kształcie dyni, do której możemy włożyć świeczkę. E, I jej cena to trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Większa za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i potrójne za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Biała za cenę dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i pomarańczowa za cenę trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Zestaw trzech dyń za cenę pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tu mamy wielki dyniowy kubek za cenę trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I któż by nie chciał się z niego napić jesiennego kakao? Jeśli chodzi o przegląd jesiennych nowości w T K Maxxie, to to już wszystko. Dzięki i do zobaczenia. Pa!